Siemaneczko, witam was bardzo serdecznie. Z tej strony Querx, a dzisiaj zagramy sobie po raz kolejny i po raz ostatni w grę Call of Juarez Gunslinger. Tak jest, to jest zakończenie moje tej gry, Let's Playa, ponieważ już więcej nie będzie odcinków. I nie tylko dlatego, że mi się nie chce nagrywać, ale też dlatego, że się po prostu kończą misje, więc no. Tak więc tyle. I szczerze powiem, że nawet mnie troszeczkę cieszy, że to jest koniec, ponieważ będę mógł nagrywać z innych gier Let's Playe, ponieważ sobie już, wiecie, mówiłem, że gdy będzie ten koniec serii, to zrobię kolejne parę serii i tak dalej. No. A mam bardzo kreatywną, wiele ciekawych pomysłów. Okej, dobra. Okej, dobra, idziemy dalej i tak. I co mogę jeszcze powiedzieć, bo teraz będzie szczególna okazja, ponieważ będę dziś opowiadał wam o takich, co ja wymyśliłem. To tak. Wymyśliłem sobie, że będę robił odcinki... Wow. Że będę robił odcinki jak będzie mi się chciało. Ej, a jak będzie mi się chciało, to to oznacza, że będzie gdzieś około 4 dni. Nie, to będzie za dużo, za dużo. To będzie za dużo, nie. 3 dni. Kolejny odcinek. Kolejne 3 dni, kolejny odcinek. I tak. Kolejny filmik. To nie będzie kolejny odcinek, ponieważ to będzie kolejny filmik. Tak, dokładnie. Kolejny filmik. No, to będzie kolejny filmik, tak więc co 3 dni, jeżeli mi się nie będę miał jakichś czegoś. Mianowicie chodzi mi tutaj o bardziej jakieś, wiecie, kończy się już wakacje. Bardzo szkoda, bardzo, bardzo. Ale kiedyś musi być ten koniec. Gdzie ja się w ogóle mam?
Kiedyś musi być ten koniec. Tak więc, o Jezu, tutaj jest. Kiedyś musi być ten koniec, więc będzie więcej nauki, będzie więcej wszystkich pierdół. Tak więc, no, tak więc tak. Nie zawsze będę miał czas do nagrywania, ale mniej więcej będą się pojawiać tak co 3 dni. Codziennie będę nagrywał, chociaż nie. W sumie nie. Dobra, mniejsza. Dobra, gramy. Tylko gdzie ja mam iść w ogóle? Okej. O czym ja to mówiłem? O szkole. Tak jest. Już się rozpoczyna szkoła. Bardzo szkoda, szkoda. What the fuck. No i w Hera mam iść. Tutaj. Chyba. Dobra, mamy sekrecik. Skit. Dobra, tutaj nie pójdziemy. Bo w dupę gdzie ja jestem. Skąd mnie strzelają bardziej? To by było bardziej precyzyjne pytanie. O w dupę. Okej, pierwsze zginięcie, więc nie jest tak źle. Tarczownika. Okej, dobra, pięknie. Jeszcze więcej ktoś? Czego? Kurna mać, nie ten przycisk. Ha, a ja naciskam E zamiast tego. Zamiast F, żeby iść dalej. I widzę, że jeżeli znikam sobie na 4 dni, tak jak mówiłem, że będą co 4 dni, co 3 i tak dalej, to dużo mi widzów ucieka. No, dużo widzów. Dla mnie to dużo widzów, bo nie mam jakoś bardzo, bardzo, bardzo dużo tych. Więc dla mnie tych trzech czy tam czterech, których ucieka, to jest nawet bardzo dużo. Jest nawet bardzo dużo. Rzekłbym, że no, tylko są najcenniejsi. Mhm. Nawiedzony was.
Dobra, gdzie ja mam iść, kurczę? Tu gdzieś tam. Nie ogarniam jak na razie wszystkiego. Zagadałem się za bardzo wtedy. Dobra. Dobra, drugi raz zginąłem. <laughs> Nie ma jakiegoś wielkiego powodu, żeby do tego. No nie, może się zbagowało. Podgaret. No dobra, że masz jeszcze złoty karabin. O, w dupę. Okej, dobra. Jeszcze ktoś? Jakieś duchy do zabicia? Fuck you. W początku? Nie. Od Henry'ego Plumera. Plumera? Plumera? Plumera. Ło! Okej, kurde. Jedziemy dalej. A, to już wiem, kto mnie zabił. Spadają. <laughs> Stary Clanton. Tu. Mhm. To dlaczego? Ile tych Carly Billów? No to co, ja mam się zabić, czy co? No dobra, dałem się zabić. To nie wiem, co ja robić. Mam uciekać? Oddalasz się od opowieści. A. Już wiem dlaczego. Ole fart. Nawet nie wiedziałem gdzie. Jakiś dziwny strasznie. Kurna mać, nie! Prawie! Ej! Oluj. Ach, cholercie. Grat Dalton.
Skąd? A, no tak. Przecież jeden tu blisko był. Nie. Zdychaj. Wow. U, A, U. Ej, spokojnie, ej, człowieku, mam takie dla ciebie radę. Weź nie bierz na drugi razem leków psychotropowych, bo naprawdę ci się bardzo... O, w dupę. Fuck you. Ci się bardzo, bardzo śni coś dziwnego. Chyba że to nie jest sen. Ja pitole, nie, nie chcę mi się od nowa robić. Nie, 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 nie. To wszystko jest takie nudne. Czasami to mam po prostu ochotę przerwać odcinek i już nigdy do niego nie wracać. Na przykład teraz. Gówno widać, jak to są tacy przy... No nie! Kurna nie! Nie, no nie. Grać to nie umiem. O lol, ale mi noga zdrętwiała. O, w dupę. Można po prostu uciec normalnie. Ile będę duchów zabijał? <laughs> Czemu oni tak w chuj zabierają tylko HP? No do cholery.
Nie żartuję, ale mi noga zdrętwiała. <laughs> Się dzielę moimi
Harry Alonzo
Long.
Like I said, made his Legion of the Dead.
Spitalamy! Dobra.
It was Robert Leroy Clark, a.k.a. Butch.
Butch Cassidy. Wyłania się spośród mgieł. Będę pewnie... I czy to by był koniec? Czy nie? Butch Cassidy. Sundance Kid. Silas Gravers. Dobry, zły i martwy. Dobry, zły i martwy. I co? Tak będziemy się we trójkę w kwadraciku strzelać?
Those two looked like they hadn't seen each other in quite a while. Clearly, they were no longer illegal.
O, może być ciekawie.
I asked them about Bob Ryan. They were too busy with their own heated conversation. I didn't want to shoot anybody until I had an answer to my question. Those boys didn't give me much of a choice.
No i ciekawe, jak ja będę na dwie fronty strzelał. Podczas pojedynku w formule meksykańskiej użyj Q and E. Aby przełączać się na przeciwnika, który cię obserwuje. To co? Na kogo mam? Do kija.
W dupę, zapomniałem o nim. <laughs> Oh my goodness. Dobra, kapuję. Ale po co mam jednego i drugiego zabierać? Przecież można tylko jednego. Jak pięknie!
Kid died there in that cemetery about 6 months ago.
I co, i tyle? Koniec? Chyba tak. Skupienie. Dobra. Kontynuujmy. Ale chyba to był powinien być koniec. Finał. O, jest finał, dobra. Jest finał, dobra. Ale to w innej części filmu. Nie, żartuję. Nie będę robił innego. Skończmy na tym jednym. Ostatni film. No, <clears throat> dobra. Gotowy na finał.
Cassidy and the Sundance Kid were killed by the Peruvian army. Everybody knows that. That's the legend, but it ain't the truth. So, you never found Bob? There is no Bob. That old sumbitch ain't even a silent trace. All legs this whole time? Not the whole time. You man, I mean, you know you're welcome here. Maybe the right Jack. Maybe it's time to pay. You see, Ben, or should I say, Bob, your past always catches up with you.
Że jak? Że Bob?
I was crazy.
A, czyli że to Ben jest Bobem. Kapuję. Zabij go, zabij go. Wybierz swoje przeznaczenie. I co by tu jeść? Odkupienie czy zemsta? No nie wiem, załóżmy, że odkupienie weźmiemy.
Why'd you toy with me like that? Telling those things I was knowing all along. Why not just lay your cards on the table?
Wanted to suss you out, Bob. See what kind of man you turned out to be. Maybe prod you with a drawing off. See, all those years on your trail turned me into a killer. Can't remember who I was before you tried to murder me. You, on the other hand, walked that very same path, exactly the opposite. What do you mean by that? You think your life is worth sparing, Bob? You better run. Boy, what's your name again?
It's Eisenhower, sir. Dwight Eisenhower.
What do you plan to do with your life, Dwight Eisenhower?
Tomorrow I'll be leaving for West Point, sir.
So, you're gonna be a soldier. Well, then do it right, son. Don't tear down the world out of anger and spite like I did. You build it up. You do something decent with it. You hear me?
Sir? Sir.
I won't have it said I left you with nothing.
Zajebista gra. Naprawdę. Świetne zakończenie. Switaśne. Okej, tak więc to by było na tyle. Kolejny odcinek i niestety ostatni. Tak wiem. Mówiłem na początku, że mnie to już trochę denerwuje, że muszę kręcić to. Ale zmienię, szczerze powiem, zdanie. To była fajna seria to była. Dobra. Tak więc tak, trzymajcie się, na razie, cześć, pa i tak dalej. Subskrybujcie, oceniajcie, komentujcie. Musiałem to powiedzieć. Dobra, cześć, trzymajcie się, bujaka. Dobra, cześć. Dobry let's play, dobry let's play. Jest, nareszcie będę mógł zacząć serię z... Nie powiem, to będzie niespodzianka. Nawet nie ma tej serii w zapowiedzianych. To będzie niespodzianka. To będzie pierwsza seria, którą zrobię. Dobra, mniejsza.